Hej misiaczki, na początku macie konkursik na rzecz z kolekcji I N K. Jedyne, co musicie zrobić, aby wygrać, to koniecznie zostawić subika z dzwoneczkiem, łapeczkę w górę pod filmem i uwaga, uwaga, zostawić autografa na koncie Clarisa. I dzisiaj, chillując sobie na fotelu z moimi kociakami, wpadł mi pomysł do głowy na nowy film. I jako że wy uwielbiacie eksperymenty społeczne, to stwierdziłam, że znów coś podobnego nagram, ale tym razem będziemy sprawdzać, czy gracze są przekupni i będę chodzić po czatach i namawiać graczy, żeby zerwali ze swoją drugą połówką, a ja w zamian dam im coś cennego. Dobra, no i tutaj mamy jakąś Kerry Smith i zobaczymy, czy ona jest aktualnie w związku, jest z Aleksem. Już tutaj coś do niej napiszemy. Hejka, i poczekamy, aż nam odpisze. Tutaj w ogóle mnie przed chwilą zaprosił do znajomych jakiś młotek siedem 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 i widzę, że on ma dziewczynę Kiku jeden dwa trzy pięć, ale zobaczymy, czy może będzie chętny. Hejka. Okej, odpisał nam i teraz napiszemy do niego tak. Mam dla ciebie propozycję. Tutaj mamy Dory, ale niestety nie ma żadnego chłopaka, także ona tutaj nie weźmie udziału w naszym odcinku. Jaką? Widzę, że masz dziewczynę, ale jeśli z nią zerwiesz, dam ci za to coś cennego. Na przykład drip, Pixel albo I N K. Zobaczę, czy on się w to wciągnie. No nie wiem, co mi oferujesz, bo dopiero dziś weszłem w tą grę, by coś jutro nagrać na YouTube, o kurde. Ale jesteś chętny? Napisałam, a więc jeśli zerwiesz ze swoją dziewczyną, dam ci za to coś cennego. Na przykład Drip Pixel I N K, ona tutaj nie jest przekupna. Od razu napisała stanowczo nie, <laughs> że nadal nie. I to było dobre, to było takie stanowcze nie. No spoko, jest spoko. Widzimy, że jest wierna. No ona tutaj widzę też ma jakąś psiapsi w serduszku, także też może tutaj do niej napiszemy, może też będzie przekupna. Hejka, mam dla ciebie propozycję. A w ogóle Młotek nam odpisał, no zależy. No ale nie wiem, od czego mu tutaj zależy. Napisałam, hejka, mam propozycję, kto chętny. Pusia dwa zero zero dziewięć trzy. Jak zerwiesz ze swoją girl, to ci dam coś cennego. Jakiś drip, pixel I N K, może włoski not level. O, tutaj ktoś nam odpisał. Jaką? Ciemna? Jest ciemna i ty. Ona, ona tutaj ma bo jakiegoś, no to napiszemy tak. Jak zerwiesz ze swoim bojem, to ci dam coś cennego. Drip, pixel albo I N K, albo włosy not level. I poszedł sobie, no halo. X D na serio? A nie, już wrócił, już wrócił. No i teraz sprawy się załatwia. Napisałam prosto z mostu, kto chce dripa, pixela albo I N K, to niech pisze na priv. I od razu wtedy się zgłoszą, a ja im napiszę ok, ale zerwij ze swoim bojem, nie? Tylko że tutaj teraz do mnie aktualnie napisały trzy osoby, które niestety nikogo nie mają w serduszku, także... O, a może Karina? Halo, czemu nikt tutaj z was nie ma żadnego nikogo w serduszku? O, w ogóle <laughs> dostałam posterką, wy to widzicie, od Kelly. Bardzo, bardzo dziękuję, misiaku. Ona pewnie chyba wie, że nagrywam. W ogóle pierwszy poster na tym koncie. Tutaj w ogóle mam jakieś zgromadzenie, więc może tutaj do nich napiszemy. No to są takie, wiecie, bossy i w ogóle oni pewnie na mnie odpiszą, więc może napiszmy do O nie, ty też nie masz. Kurde, ciężko jest teraz znaleźć jakąś osóbkę, która... O, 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 o. No i wszyscy sobie poszli, fajnie. Nie. <laughs> O, to jest takie bossy. Nie udawaj bossa. Napisałam, słuchaj, jeśli zerwiesz ze swoją girl, dam ci dripa, pixela, I N K albo Uninot level. Może się jednak skusi. Poczekajmy. Widzicie, jednak się skusił. Kurde, on chce nick, no ale teraz on się może zorientować, że ja nagrywam, nie? No i nic z tego nie będzie. Podam mu główne moje męskie, może tutaj odpiszę. Tutaj Ola Zuza jeden, ale ona tutaj, tutaj też nikogo nie ma w serduszku. No trochę lipa. No tutaj już będzie ciężko, bo on napisał, że mam tylko dripy na męskim koncie, no a wiecie, ja tam z damskiego mogę wszystko przesłać, tylko że on jest na koncie męskim, a konta damskiego nie ma, posłuchaj. Prześlij mi, a zerwę. Nie, nie, nie. Ty pierwszy, ja po tobie. Ja się takie układy nie zgadzam. Hejka, Rodzynek dwa pięć siedem, wiem, że to ty, ale chętnie przyjmę I N K drip czy coś. Co? Nie rozumiem tego. Ej, on już zerwał serio bez kitu, pokażcie to. On zerwał z nią, Boże, nie wierzę, nie wierzę. Napiszę i status też usuń. I już przesyłam. Co jest? Druga osoba zerwała. Napi- Napisałam, okej, usuń jeszcze status i przesyłam. Ale faza. I nie wierzę, że ludzie są przekupni i potrafią wydać swoją bliską osobę tylko, żeby zdobyć coś cennego, okej. I słuchajcie, ja wiem, że oni później mogą sobie jakby tą osobę z powrotem przyjąć, a ja jednak wcześniej zerwali, nie? Więc mamy już jakby ich przyłapanych, no także lecimy po kolejną osobę, dzięki odpisać. Słuchajcie, mamy drugą osobę, która się dała w to wciągnąć, usunęła tutaj swoją e, girl z serduszka i status. Zmieniła na X D, także wysyłamy jej teraz tutaj albo I N K, albo dripa jasno-różowego. Okej. Napisałam do Kasi, hejka, mam propozycję, odpisałam jaką. Jak zerwiesz ze swoim bojem, to dam ci dripa, pixela, I N K albo Uninod level. I tym razem może myślę, że możemy dać tutaj jakiś Uninod level, bo Uninod level jakieś włoski są na pewno bardziej cenniejsze niż typowy drip, pixel, I N K, więc może teraz na takie coś się skuszą, zobaczymy. A w ogóle Kasia na mnie odpisała, halo. Ej, no ona mnie obraża. Niemiła jesteś. I to było przykre, ona mnie zraniła. Yy, Kasia nam w ogóle odmówiła, ale ja ją jeszcze tutaj zachęcam troszeczkę, może jednak zmieni zdanie. Sorry, ale nie jestem zainteresowana. Może jednak... Dobra, sobie idę, bo ona jest strasznie wulgarna i niemiła w stosunku do mnie, więc... Elo. W ogóle nie wiem, czy ktoś już nagrywał taki film, ale wydaje mi się, że nie, że jestem pierwsza z tego, co widziałam chyba na polskim YouTubie M S P, jeszcze takiego filmu chyba nie było, także mam nadzieję, że jestem pierwsza. Co to w ogóle się dzieje? Weszłam sobie na czat i ona do mnie, stój, pokażę ci coś i teraz zostaniesz moją żoną, a ten gościu, u, jakie dzikie romanse. Ja nie wiem, co się tu w ogóle dzieje, ale, ale...
Run.
Scarlett tutaj do mnie napisała, ale może tutaj ona też się zgodzi na moją propozycję, bo widzę, że jest w związku. No sorry w ogóle za tutaj literówki, ale jak się śpieszę, to tak szybciutko piszę, nie zostawiłem żadną. Ojej. Jesteś zazdrosna czy co? <laughs> Nie, po prostu. Napisała w ogóle, ok, to daj pierwsza, a ja zerwę z nią i dołożę okulary Nel. Ja napisałam, nie, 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 ty pierwsza. Ona napisała, bo ja nie wierzę. Ona mi tutaj teraz sugeruje, że jak ją oszukam, to zgłasza mnie. I mówi na YouTubie, żeby mnie zgłaszali. Napisałam, nie oszukam, zobaczysz. I w ogóle tutaj mam jakąś osóbkę, która mi proponuje V I P-a, ale powiedziała, że mi podała hasło. E, napisałam po co. Ona napisała, że inaczej nie da, bo nie ma doładowania V I P, a ja napisałam, a zrób pierwszy na swoim koncie V I P-a, okej. No bo chyba logiczne, że raczej by nam V I P-a nie dała, skoro nawet na swoim koncie nie ma. Okej, napisała mi w ogóle, że już zerwała, także sprawdźmy to. I faktycznie, dobra, dobra, więc teraz się zabieramy za tego pikselka. Ale mamy trzy osoby przyłapane. Ja myślałam, że nikt się tutaj nie zgodzi, a widzicie, jacy ludzie są przekupni, zrobią wszystko, żeby tylko zdobyć jakąś tam cenną, byle jaką rzecz. A mamy tutaj piksela, więc wysyłamy do Scarlett dwa zero jeden dziewięć dwa. Okej, i poszedł nam jeden pikselek. Dobra, także moje drogie misiaki, to by było już na tyle w tym odcineczku. Dajcie znać, jak wam się spodobał, jeśli chcecie więcej tego typu odcinków, albo jeśli chcecie taki sam odcinek, tylko że przekształcimy, że jeśli osoba zerwie, to dostanie V I P-a, to dajcie znać, czy chcecie i zostawcie po prostu dużo łapeczek i napiszcie w komentarzu, a jak wam się to spodoba i będziecie chcieli taki filmik, to na pewno ja taki nagram. No i ja już się z wami żegnam, buziaki, pa pa!